Siema wszystkich, z tej strony Orange Games. I przepraszam, że aż tak często filmiki nie wychodzą, bo ja nie mam w ogóle żadnych pomysłów na filmy. I ja tylko robię sobie filmiki z eventów FIFA Mobile, takie nowe. I dzisiaj będzie odcinek o Retro Stars. Zaraz, więc zaczynamy. A więc event Retro Stars to taki nowy event i tam są jeszcze inne eventy, które już były i można za nich dostać jakieś tam piłkarzy. No w Retro Stars też można dostać piłkarzy, na przykład David Silva. Tak on wygląda, ma overalla 98. I można jeszcze no paczki sobie otworzyć mini boss players. Ale tylko trzeba boss kije, ja? A żeby zebrać tych boss kijów, trzeba sobie zebrać tam. Trzeba kupić za te żetony, czy dungeon key exchange. I za to my dostaniemy. Można mieć 350, żeby ich dostać. To różne piłkarze. Na przykład jak Traore. No tutaj są różne są. I teraz przejdziemy sobie do Retro Dungeon. I ja wybrałem sobie ligę Premier League, bo wy wiecie, Premier League to najlepsza liga na świecie. Tak. I zacznijmy sobie meczyk. Dawaj, strzel, nie, dawaj. Nie, no, dawaj. Strzel i tak, 1-1. Dobrze. Dawaj sobie, proszę ciebie, żeby był 2-1. Tak, 2-1. Może strzeli. Tak, 3-1. I to było na tyle z tym odcinkiem. Proszę ciebie, zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał i zostaw komentarz sub za sub. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.